Czy jesteś kobietą, która nosi spodnie i masz tego dosyć? Oczywiście, nosi spodnie to pewnego rodzaju metafora. Ja tu zwracam się do tych wszystkich kobiet, które świetnie sobie radzą w życiu zawodowym, świetnie sobie radzą być może w biznesie, jeśli prowadzicie biznes, ale relacje są dla nich, relacje z mężczyznami są dla nich pewnym wyzwaniem. I często się tak dzieje, że te kobiety właśnie gdzieś tam no, w życiu tak zwanym codziennym i w pracy, czy właśnie w tej działalności biznesowej są głównie w energii męskiej. I nosimy te garnitury, jesteśmy przebojowe, jesteśmy pewne siebie, jesteśmy silne. I takie stajemy się też trochę dla tych potencjalnych mężczyzn, których spotykamy. A pamiętajcie, że energetycznie my się przyciągamy na zasadzie polaryzacji, czyli plus do minusa, a minus do plusa, tak? Czyli jeżeli ja jestem w większości w energii męskiej, której, okej, żeby nie było, też takiej energii potrzebujemy. My mamy jedną i drugą. Natomiast jeżeli mam jej za dużo, jeżeli mam jej za dużo, to polaryzacyjnie przyciągnę takiego mężczyznę, który jest właśnie słabszy. I to jest to, co ja bardzo często słyszę od Was um, w czasie konsultacji wstępnych, że kolejnego spotkałam mężczyznę, który gorzej ode mnie zarabia, który jest jakąś taką trochę y, życiową ciapą. Jak e, zaczęliśmy razem mieszkać, czy zaczęliśmy się spotykać, to właściwie y, ja większość rzeczy organizuję, ogarniam i tak dalej. Um, często też zdarza się, że, że ci mężczyźni, właśnie tak jak powiedziałam, są w wasz dużo gorszej sytuacji finansowej i to wy zapraszacie na randki. No i macie tego dosyć gdzieś tam, tak? Już nie mówię, też to jest przypadek kobiet, które mają takich mężów czy partnerów życiowych, tak? Że wy zarabiacie bardzo dobrze, ogarniacie czynsz, ogarniacie wszelkie, wszelkie opłaty, ogarniacie, ogarniacie zarabianie dla rodziny, często zabieracie rodzinę, też znam takie przypadki, na wakacje, wy po prostu to wszystko finansujecie. Tylko wtedy jest pytanie, no właśnie, no gdzie jesteś ty jako kobieta? I um, może być tak, że wyglądasz pięknie kobieco, tak, że chodzisz też w tych sukienkach, tylko w ogóle się tą kobietą nie czujesz, bo czujesz się wręcz jakimś cyborgiem, czujesz się jak Rambo i będąc głównie w tej energii męskiej, w którymś momencie czujesz się po prostu mm, sfrustrowana, zmęczona i masz tego dosyć. I wiesz, że nie chcesz, żeby tak było dłużej. I to mogą być te właśnie dwa przypadki. Albo jesteś w takim związku I masz tego dosyć faktycznie, bo, bo jesteś tak naprawdę chłopem, jesteś e, głową rodziny, cała odpowiedzialność leży na Twoich barkach, albo jest sytuacja, że um, jest sytuacja, że przyciągasz takich mężczyzn. No i y, oczywiście Ciebie stać na bardzo wiele i na dobre wakacje, i na fajne ciuchy i tak dalej, no ale niekoniecznie też podoba Ci się to, że to Ty masz to finansować, czy że masz obniżać swoje standardy, tak? Natomiast często Wy tkwicie w takich relacjach, no gdzieś tam, bo lepszy wróbel w garści niż, um, niż gołąb na dachu, tak? Ale to powoduje frustrację, to powoduje wewnętrzne niezadowolenie i to powoduje takie poczucie, kurczę, no w czym jestem gorsza od tej pani gdzieś tam skądś, która ma takiego fajnego mężczyznę, który ją nosi na rękach, który jej daje poczucie bezpieczeństwa, przy którym ona może się zrelaksować wreszcie, a ja mam albo drugie czy trzecie dziecko, wszystko jest na mojej głowie i no to nie do końca mi odpowiada. Więc jeżeli to jest Twoja sytuacja, to jest Twój przypadek i chcesz to zmienić, a ja zawsze mówię, że wszystko zaczyna się od nas samych, czyli od Twojej relacji ze sobą, to ja zapraszam Cię na mm, wstępną konsultację, gdzie, gdzie przyjrzymy się Twojej sytuacji. Ja zrobię bardzo dokładną analizę, powiem Ci, dlaczego tak się dzieje i oczywiście powiem Ci, co możemy wspólnie razem dalej zrobić, bo to, że takich mężczyzn przyciągasz, albo taki jest Twój mąż i, i jesteś gdzieś uwikłana w takie relacje, które do, tak naprawdę Cię wykańczają, drenują Twoją energię, to też nie jest przypadek, bo przypadków nie ma. Więc przede wszystkim zapraszam te kobiety, które są gotowe na tą pracę wewnętrzną, chcą dać sobie przestrzeń najbliższych kilku tygodni czy miesięcy takiej właśnie pracy wewnętrznej i zmiany i transformacji, żeby to zmienić skutecznie raz na zawsze. Ja nazywam się Magdalena Warych, jestem mentorką kobiet i przewodniczką kobiet w drodze do siebie i kobiecości i pracuję już z kobietami jedenaście lat, więc pomogłam setkom z nich. Jeżeli jesteś również na Facebooku, zapraszam Cię też na tą platformę. Tam są dodatkowe treści, których tutaj nie ma na, na tej platformie, więc zapraszam Cię serdecznie, wyślij mi zaproszenie do grona znajomych i, i oczywiście zapraszam Cię na tę konsultację. Konsultacja jest bytem niezależnym, możesz skorzystać tylko z niej, natomiast wiele kobiet, które do mnie przychodzi, również gdzieś tam kontynuuje pracę ze mną, ale nie jest to obowiązkowe. Praca ze mną, ten drugi etap następuje wtedy, kiedy dwie strony tego chcą, kiedy dwie strony są gotowe i kiedy to ma służyć dla najwyższego dobra właśnie obu stron, więc zapraszam Cię serdecznie.